Cześć, tu znowu Radek dziewięć dwa sześć. Ostatniej, w ostatnim odcinku tutaj zdobyliśmy Massilię. Wędrowaliśmy sobie e, dyplomatą i oblegamy Caralis, który w tym odcinku postaram się zdobyć. Więc zakończmy turę, tą poprzednią. O, chyba posiłki tutaj im płyną. Brytania. O, nie wiem czemu coś takiego się stało, ale pewnie sobie z nimi nie pogadamy. Zero jednostek. Dobra, o, będziemy oblegać Caralis na samym końcu. Tak jak to zawsze bywa. O. Przynajmniej mnie wesprą tutaj trochę. Chociaż nie wesprą mnie ani wojskowo, ani militarnie. Nie. Yy, ród Scypionów, ci niebiescy, idą na Kartaginę i tutaj na północną Afrykę. To mi się zdaje, że jednak... Jednak coś to da. O, tutaj widzimy armię Galów. Nawet dwie, jedna może taka niezagrażająca. Czy ich zaatakuje? Tego nie wiem. Sprawdźmy, czy jak tam z naszym zasięgiem.
Orders? Imperator.
Myślę, że tak. Chłopów zostawimy, żeby nam tutaj pilnowali miasta. W walce oni nie są mi zbytnio potrzebni.
General!
Te jednostki wyślijmy do Mediolanium.
General! Forward! Sir! Sir! Move out! No more moves, sir!
No dobra. Ruszmy się dyplomatą już. Zacznijmy atakować
Awaiting your command.
Caralis.
At once. Moves depleted, sir.
Są Scytowie, tak. Dobra.
Orders? Engage the enemy!
stu sześciu ludzi. Ja mam trzystu czterdziestu. Lucjusz Juliusz. O, kapitan Hannibal. Będzie ciekawie. Chociaż mam taką nadzieję. Przynajmniej.
Tutaj mamy ładny cytat Platona. Jedynie władcom przysługiwać winien przywilej kłamstwa.
Today we make our own fates.
Tak.
The omens... Units, await my orders!
Myślę, że chyba nie powinno być większych problemów ze zdobyciem tego miasta.
Lead the ram! Units! Units! Group!
Mam taką nadzieję przynajmniej. Nie chciałbym tego, żebym na przykład przegrał z taką liczbą ludzi.
Units! Forward! Move out!
Dobra. To jedziemy. Mają kawalerię i dwie jednostki włóczników, o ile dobrze zapamiętałem.
Town watch. Units! General! Forward! Move out!
Ustawili tutaj przy bramie milicję miejską, czyli włóczników, czyli kawalerią nie wjadę. Ubezpieczają się dobrze. Jazda z okrągłymi tarczami. Ładnie wyglądają. Od tyłu, ale ładnie. Ten taran wcielmy jednak do dwójki. Bo gdy ludzie, gdy rozwali jednak tą bramę, to żeby było parzyście cztery cztery. Podejdę trochę bliżej. Ty już stój.
Our soldiers are at the gates! Now they must batter a way through!
Szkoda jedynie, że Senat chce tak szybko tych wojen. Ale cóż, cóż poradzić. Trzeba go zaspokoić. Osobiście chcę grać tak, żeby mieć jak najwyższe wyniki w Senacie i w ludności, czyli nie chcę jakiejś eksterminacji. Chyba że zostanę do tego zmuszony poprzez to, że mimo że zdobędę to miasto, będę miał czerwoną minkę i będą mi się buntować.
Gdy grałem wcześniej w Roma, tak było, gdy zdobywałem Hiszpanię. Ja ich okupowałem
Our soldiers have done their work well! The battering ram has broken through the gate!
i później musiałem wielkie siły tam zostawiać, żeby oni mi tego... No, żeby się do końca nie zbuntowali. To było... Trochę się nad tym męczyłem. Zostawiałem wtedy siły, a prowadziłem kampanię w Egipcie, więc było ciężko. Myślę, że teraz nie popełnię tego błędu. A z Egiptem chcę nawiązać yy, stosunki bardziej przyjemne.
Great gods! Our soldiers have done well this day! The walls are taken!
Czyli prawa handlowe, może sojusz. Gdyż oni są daleko, więc wątpię, żeby któryś z rodów się zainteresował nimi na razie. A później zawsze możemy zrezygnować z tego sojuszu. Więc co nam szkodzi? Może trochę przyspieszmy. Dobra, dobra. Nie biegnijcie, nie biegnijcie, nie traćcie sił. Tam jeszcze jest kawaleria. Lepiej, żebyście trochę zaoszczędzili siłę na nią. Dobra. Spokojnie sobie przechodzą przez bramę. Maszerują bardzo ładnie. Szkoda, że teraz kawaleria nie, nie zaszarżuje i nie zobaczymy, jak to jest. Wątpię, żeby oni jednak tam... Będą się bardziej raczej tutaj. Więc poczekajmy na naszych ludzi. Lepiej iść wszystkimi w kupie równo, a nie pojedynczymi siłami. Dobra. Myślę, że tu zakończymy nasz odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.